Siema, z tej strony Raywik. Dzisiaj gram w kolejnego... Czekajcie, trochę to podgłośnie. Gram w kolejnego tajnego moda.
Zaraz się zżygam. Kurwa.
Polecał mi go Oliver, Oliver Śmigiel i Szmy... Sz, te, tak? Tak to się, tak to się wymawia? Dobrze. Eee, I to jest ten sam mod, co jednak Karol polecał, ten w końcu. Ten prawdziwy, który miałem nagrać. To jest... To jest mod, w którym możesz łączyć te kwiatki. Tak, Oliver Śmigiel jeden dwa pięć siedem, no. Też powiedział mi, który to mod. No i to jest taki mod, że po prostu no się łączy te kwiatki. A zresztą zaraz zobaczymy. Level jeden. Mam angielską wersję, bo chciałem włączyć, kurde... E, chciałem włączyć tą japońską, ale nie wiedziałem do jasnej cholery, co się dzieje. Także tutaj można stawić, o widzicie, mogę stać to na to, nie? I wtedy się robi coś takiego. Szokujące. The world? Co? Nie wiem co B, ale dobra. I on strzela... Aha, on strzela słońcami i nabija mi słońca też. Okej. Ciekawe. O, ej, dużo zadaje. Co jest? Mogę więcej, czy to tylko? To w sumie na razie chyba tylko tyle, co mogę zrobić. Mam za mało tych kwiatków jak na razie. Chyba że mogę połączyć tych dwóch cieciów i zrobić... Nie wiem, czy to tak działa. Czy mogę tego podwójnego ciecia zrobić? Czy jak będę chciał... Aha, to się zamienia w to, okej. Nie ma jakichś innych tajnych kombinacji, rozumiem. Czekajcie, bo trzeba teraz, jak już tak postawiłem, to muszę mieć ten. Wiecie. Consistency. Mogę go na tego? A, tak, mogę w tego w podwójnego za- i mogę wtedy... This fusion can only be used in travel. Co to znaczy? What? Jak travel? <laughs> Troszkę nie rozumiem. Ale dobra. Tak mam za dużo tego słońca. To strasznie dużo nabijają.
Strasznie duże boostery. Także, e, także od razu informacja, że skoro już na tym modzie jestem, to raczej chyba nie będę wracał do tamtego. Znaczy ten... Ten mi wygląda o wiele bardziej ciekawie niż po prostu randomowe kurwa kwiatki, które są nowe. This fusion can be only used in travel. Nie wiem, co to znaczy. Może po prostu nie odblokowałem jeszcze? Ale co to robi? Aha, the world. <laughs> Dobra, że za world, no dobra, rozumiem. Jojo, Jojo referencje i w ogóle. Dobra. Piu, piu. W tym chociaż mi wykrywa od razu cały ekran, także nie ma, nie ma problemu. Final wave. O, tutaj chociaż finalny wave dobrze działa. Ja ogólnie ten mod mi wygląda lepiej niż tamten. Ogólnie, nie wiem czemu. Może to po prostu mój gust, ale... No to o. Puchar do... do... Już myślałem, że grę wywali, że komputer się zepsuje. A! Level dwa. Adventure, no trochę... Trochę to tłumaczenie jest zmielone. Ale okej. Bez lipy. Już kontynuując, level dwa. I teraz mam kolejnego tego, mam kolejnego tego, no dobra. When you hold a seed packet, the plants that can fuse with it will grow. No, rozumiem, no. This fusion can be only used in travel. Co to? Aha. <laughs> No dobra. To było szokujące akurat. Wziąć lepiej takie... Nie no, może lepiej zrobić jeden rząd tych zwykłych, takich podwójnych. Takich kwiatków. I tu trzeba coś postawić u góry, bo zaraz zabiją mnie. Dobra, zabili go na szczęście mocą przyjaźni. Muszę na dół jeszcze kogoś postawić. Znaczy będzie morderstwo. O. No nie, no znowu ten cieć idzie. Za baran.
Tutaj chyba powstawiam tych podwójnych. A tutaj powstawiam tego ciecia. Ej, bo tutaj nie mam nikogo. Czekaj, synek. O. Chyba że mogę stworzyć, kurde, z tego. Połączyć. Znaczy pewnie można. Można nawet. Czekajcie, to może na dół go wstawię. I zobaczymy, jak się sprawi. Wow. O, on, za, on po prostu... <laughs> Nie dość, że wybuch, to on jeszcze zadaje chyba więcej. Tak? Nie, coś, coś sporo zadaje, no. Nieźle, nieźle. Nie będę tutaj ci podwójne ciecie. Podwójnych sieci stawię na pierwszy ogień. A to muza. Banger. Nie, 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 nie. Strzelałem Polaków. Ścieżki za bardzo tego. No dobra, to po prostu będę stawiał ich z przodu tutaj. Na pierwszy ogień lecą i tyle. <laughs> Ale... Kurde. Idą umrzeć, umrzeć i do załejścizna. Rest in peace, <laughs> rest in peace, Pop Smoke. A nie, tu postawię gdzie trzeba, ale dobra. I tak już końcówka levela to... To jest bez lipki. Masz kwiatka na, na śniadanie. Na smakusa. Dostał puchar. Tutaj coś level szybciej idą niż tam. Level trzy. Walnut. Czy nie? Aż tak, może tak. To jest w ogóle szokujące, bo ten właśnie Oliver mi gadał, kurde, że ten... W sensie Oliver, że z sekcji komentarzy, nie ten, że mój kolega taki. Nuts will become healthy once they have been fused. Okej.
Bombowy! Bombowy nut! Aha, no i akurat wszędzie postawiłem, no i akurat na dół idzie. Ty draniu. Umarł. No najlepiej, no. Ciekawe, co tu mu się stanie, co on wybuchnie teraz? Jak zacznie to jeszcze jak... Jestem właśnie ciekawe, co mu się kurde stanie. O, rzadziej strzela o wiele niż ten zwykły. On rzadziej strzela, ale chyba ma więcej damage. O cholera, ty. A nie, to chyba już wiem, co to jest. To jest po prostu pewnie ten... Że on po prostu wybuchnie, nie? A to? Co to? <laughs> Wow, co to? Co to jest? To jest akurat szokujące. On normalnie nutami strzela w podłogę. Co jest? Niezła akcja. Zaraz chyba eksploduje. Zobaczmy kwiatkowego. Wow, jak wygląda. Świetlisty. O, też słońce daje. Aż smutno się robi. Nie ma żadnych innych kombinacji na razie? No tak nie za bardzo. Szkoda. Mogę znowu go z tym połączyć? Czy co? This fusion can be used in travel, no co za... Oszukują chamy. Czekaj, jak ja połączę go z... A nie, to nie ma różnicy w sumie. To tak nie działa, jak patrzyłem przecież. Z bombu patrzyłem... Nie wiem, w sumie już wszystkie patrzyłem te. Zakładam, że nuta na nuta postawię, to będzie ten. O, czy ja mogę... Czekaj. Ja mogę postawić tego... Czekaj, ja mogę zrobić podwójnego tego? Czekajcie. Wow. A mogę zrobić podwójne to coś. Uuu, okej, okej. To może być broken. Tylko muszę najpierw kurde milion złotych to nazbierać. No.
Masz kurwa, o, nuta. On to wygląda głupio. On wygląda tak głupio, że to jest szok. A że no to strzela normalnie, to jest broken akurat. Nie żeby coś. Nie widzicie, nie mogę tego, tylko w travelu mogę. Czy to jest jakieś... Mam jakieś zablokowane rzeczy, które dopiero potem będą. No cóż. Życie. Kurwa, życie. Na drugiego nuta. Się, czy to jest normalnie napisane? Aha, bo to jest napisane, normalnie napisane, ile zombie jest na ekranie. Nie zauważyłem tego akurat. Oj, eksplodowali, kurwa. Eksplodowali chamy. Elo. Level cztery. Wow. Łapa. O nie, to jest chyba to coś z tym. To, to, to jest, to jest też coś śmieszne. To jest to pojebane. A, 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 a kurwa nie mogę. Oszukują mnie chamy. Czy mogę chyba od startu, ale to dosłownie... No ta, to dosłownie robi to samo, co jakbym chyba zwyczajnie zrobił, wiecie? A czy mogę ich poruszyć za darmo, co jest fajne? Trochę to gierkę ułatwia, muszę przyznać. Dawaj tego nuta, co strzela. Dzięki. To jest głupie. To jest takie głupie, że aż szok. <laughs> Oj, biegnie psychopata. Może go zabiję. On ma chyba większy damage niż normalnie. Czy go nie zabiję? Nie no, zabiję go. Tak na wypadeczek, żeby nie było. Gdy wstaje podczas... Ej, ile ich tam kurwa idzie ciociu. Dobra, na razie tutaj zostawię. Czy to jest bardziej przerażająca sytuacja u góry?
Serio? Kurde, człowieku. Ja cię proszę. No i zje mi go ten psychopata jeden. Kurde. Rest in peace, Pop Smoke. Z ten nuty będę stał trochę tak, no kurwa chyba. <laughs> Znowu biegnie ten psychopata. Nie daje żyć mi. Kurde, drań. Ciepłe dranie. A nuta miałem robić, co strzela przecież tutaj. Nut co strzela jest broken. A tutaj zginie jak szmata. To oczywiście chodzi o tego mojego kwiatka. E, proszę nie umierać. Zabijcie go. Nie. No i nie mogę tego. Oczekuję. Nut. Nie mam tyle na to pieniędzy. Gdzie są moje pieniądze? Jest jakiś psychopata biegnie. Nie daje żyć, kurwa, dranie. No. Ej, co ich tam tyle, kurwa, jest na tych... Won. Elo. Kurde. Mogłem w sumie to dać na tych, że tu se strzelali. Zamiast tego zmarnował tylko. No nie gadaj, że on go nie za... Ja maga. Myślałem, że lepszy jest. <laughs> Nie, jeszcze go to ciecia tu zabiją na środku. O magamę. No cóż, nie są, nie są kurwa bezpieczni. Rip.
A bo ja tutaj jeszcze z tyłu nie postawiłem w ogóle tych, co strzelają. Zapomniałem o tym. Człowieku. Forgor. I forgor. Zabij go. Nie, kur... Co za istni psychopaci. Wbijają mi te kwiatuszki. Gdzie ja go w ogóle postawiłem? Nawet nie w tym miejscu, ale dobra. Już niech tam se stoi. Zjadł go, co za drań. Gdzie to powinna być dożywotnia kara do szkoły. Do szkoły. No tu jakieś, jakieś mega super duper fuzje, ja nie mogę ich użyć, chamy mi nie dają. Muszę przejść dalej. Muszę przejść całe te... Ile cieciów idzie, co jest? Gdzie bomba zaraz będzie. Wszyscy pierdolą. No i tyle. Zginęli. Zginęli, kurwa, dranie. Dobra, piąty level. Myślę, że przyjdzie... Uuu, tu już jest ten, co strzela w nas cieć. Tak. Śle. Dajmy piąty level. Ty, tu już będzie bomba normalnie strzelać? Czekajcie. Jestem ciekawy, gdzieś tylko postawię, kurwa i... <laughs> To wygląda akurat szokująco, nie żeby coś, nie? To normalnie strzela? Może to normalnie strzela, ty. Broken. Bomba co napierdala, nie? Szokujące. Postawię tak, żeby każda linia była ten bezpieczna, żeby nie było. Mogę nuta bombę postawić? No!
O Jezu, on go teraz będzie jadł cały dzień. O kurwa ty. Kurwa, niezły psychopata tam idzie. Aha, on za każdym razem wybucha. Jak ten, jak go jesz dalej. Ty, no to nie jest wcale broken. I co, on wybuchnie w, z milion słońc będzie? Bez kitu. Szokujące. Myślę, że bombowa ten, myślę, że jest najlepszym sposobem. Teraz jednak niż to zwykłe strzelanie. Skoro on dosłownie jak go zjadają, to on wybucha w trakcie. O kurde, ale to, ale. Dobra, już widzę, w czym problem jest. On nie jest za wysoki. I przez to nie blokuje. Kurwy mogą zabić. Chyba taktyka będzie taka, że najpierw będzie ten kurwa ataki. A, tego nie mogę. Okej, okej, okej. Zrozumiane. Strzelają chamy. The snake. Myślę, że będę dawał tutaj tych po prostu strzelających, a przedtem będę dawał tych bombowych. Myślę, że to będzie bardzo dobry pomysł. A wyjebie tego ciecia. Wybuch, kurwa. Psychopata. No nie, na dole nie mam kurwa ciecia. Blokuj. A nie, już go zabił, dobra. <laughs> Szokujące to strasznie. Ty zaraz ginie. Proszę nie umierać. Jeszcze nie koniec.
Sos. Bomba. Bomba na górę się przyda, Bomberman. Co tu możesz jeszcze potrójnego zrobić? Kurde, czego nie wiedziałem. Mogę? Nie mogę. Szkoda. Dajmy. Do rania samo. Milion tych kurwa kwiatków zaraz będzie na tej mapie. Szokujące. A czekajcie, bo w sobie nie patrzyłem, co chyba zrobił dwie, bo... Co tu wystrzeliło, co jest? Nie widziałem, co chyba dwie bomby ze sobą zrobił. A, to tak zablokowane było, nieważne. Ja jestem ślepy, kurwa. Ślepy po prostu. Więc się ich uleczyć, to nie za bardzo. Się zalicza jako w ogóle inna fuzja. Nie wiem, po co byłoby mi więcej niby tego. Wow! Ej, nie wiedziałem, że tak można. <laughs> No dobra. Potwór, ale mogę poczwórnego tego zrobić? Bombowca, kurwa? Się chyba nie dowiem. No cóż. Ciekawe. Czy mogę? Czekaj. Nie, nie mogę. A mogę jednak! Wow. Wow, bombowiec, poczwórny bombowiec. <laughs> Jest level pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty i kokon. Dobra. E, na razie będzie tyle z tego odcinka. Ja nagrywam dalej i widzimy się w następnym. Na razie.